Dzień dobry. A więc trzeba por-, pora zacząć dzień. I dzień trzeba jak pora, jak co dzień zacząć od porannej medytacji. I leci, i lecimy z tematem. Zobaczymy, co nam, co się wydarzy. Dobra, to poranna medytacja zaliczona. Teraz trzeba zobaczyć, co tam w Nozbe słychać. Dobra, więc dzisiaj mam w sumie cztery zadania do zrealizowania ze swojej liście. Mniej więcej tak to wygląda. Co tutaj ostatnio się dzieje? Zacząłem w ramach swojego biznesu budować newslettera. Zaraz będę miał już drugi miesiąc, jak to tworzę. Powoli do przodu. No dobra, poranna kawka wypita, medytacja zrobiona, Nozbe sprawdzone. Teraz czas na poranny spacer ze zwierzami. Ale dobra, ale co mnie zainspirowało w ogóle do kręcenia vloga i co będę chciał tutaj pokazywać? To idąc od początku zainspirował mnie do tego Mirek, którego śledzę od dłuższego czasu. I w sumie sam z vlogiem się planowałem to w zasadzie od tego czasu, jak Mirek zaczął go kręcić. Czyli dość długo. A co teraz się wydarzyło? I co chcę dokumentować? Zmieniło się tyle, że chyba bardziej uwierzyłem w siebie i zacząłem obecnie po przejściu kursu też trzy poziomy, które de facto mi poukładały tylko coś w głowie. Zacząłem budować właśnie coraz bardziej swój biznes. Na razie na pierwszy ogień idzie newsletter, który będę chciał rozwijać. I to jest chyba główny właśnie obszar, który będę chciał na początku dokumentować, czyli jak buduję newslettera, jak rozwijam w ogóle swój biznes i zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi. A teraz pora się skupić dalej na spacerowaniu. A, jeszcze o czym będzie newsletter. Jako że zajmuję się y, tematyką chmurową i DevOpsową, to będę chciał poruszać się w tym obszarze. Do usłyszenia. A więc połowa dnia już za nami.
Na chwilę troszeczkę już się pouczyliśmy, jak konwertować, jak zbierać leady w aplikacji MailerLite, której używam do, do budowania mojej, mojej listy mailingowej. Również przygotowałem już najnowszy mailing, który wychodzi w poniedziałek o dwunastej. Jeżeli będziecie chcieli się zapisać, to link znajdziecie poniżej w opisie do tego wideo. Jest on poświęcony chmurze i nowościom, które się pojawiły w chmurze w tym tygodniu oraz troszeczkę obszarom DevOpsowym. I co? Zaraz będzie co, obiadek, coś trzeba będzie zjeść. Na chwilę wyskoczyć, jeszcze pojechać załatwić jedną sprawę i zaczynamy już wieczór.